Niewolnictwo? Jesteś dobrze opłacanym niewolnikiem? Czy może jednak każdego miesiąca zastanawiasz się, kiedy szef podniesie ci pensję? Być może tak będzie kiedyś, ale od ciebie zależy, na ile się wycenisz. Ja siebie wyceniam na tyle, na ile ja chcę, ponieważ inwestuję w nieruchomości.
Pierwszy sposób, dzięki któremu będziesz więcej zarabiać, jest to flipowanie. Ciągły obrót nieruchomościami. Pamiętaj o zasadzie win-win. Drugi sposób jest to tworzenie multiflipów. To już jest wyższa szkoła jazdy, która lepiej Cię gratyfikuje. Trzeci sposób, najlepszy, to są gotowce inwestycyjne, które raz inwestujesz, wielokrotnie zyskujesz. Ile Twoja godzina pracy jest wynagradzana w ciągu jednego dnia?
Pierwszy punkt: zbadaj swój rynek. Zmienny rynek. Drugi punkt: połącz się z inwestorem i wspólnie realizujcie te projekty. Trzeci punkt: gdzie ich możecie znaleźć, gdzie możesz znaleźć okazję, jak możesz zbadać rynek i gdzie możesz znaleźć inwestora. Zapraszam Cię, na pewno jesteś w stanie u nas na wydarzeniach poznawać takich ludzi. Miej wspaniały dzień i do zobaczenia. Cześć.